2,80, tak. 2,80 razy 2, dobra, teraz ja policzę. 2,80, 85. Kurwa, daj mi telefon. Razy 5.
Ty, co z tymi alusami robimy? <laughs> Bo ja kurwa nie mogę jechać.
Nie wiem. Albo zakładamy jeszcze dwa chromy, albo zmieniamy na twoje, jak chcesz.
Dobra, źle zrobiłem.
To załóżmy...
2,70 razy 2 dodać
Ja ewentualnie będę mógł na nich tydzień pojeździć.
No.
To założymy te twoje.
No.
Te tu zostaną. Pizdu.
Ja sobie założę do IS-a na próbę.
Nie ma problemu.
15 i razy
Tylko pamiętaj, że są te stuknięte trochę, nie?
To nic.
20.
No. To się zamienimy po prostu alusami za tydzień.
Dobra.
I za tydzień i tak pewnie tu, i tak tu będę, także zamienimy najwyżej.
Powiem ci tak. Mieszanki tutaj, nie? Tam powinna być w rogu kamera cały czas.
Kurwa mać.
<laughs> Bo teraz nagrywasz, a najlepsze momenty nie ma ich.
Ty tu... No bo kurwa, ja jestem jeszcze niedoświadczonym kamerzystą.
Ustaw kamerę, niech to stoi tam na statywie.
No właśnie.
Nie mam statywu.
Ci mogę ogarnąć, następny taki zlot, na ten zlot.
No, możesz ogarnąć. Polówka, która stała cofnięta z otwartym bagażnikiem, to się cały blaszak trząsł.
No i nie mogłem cegieł, w sensie bloków układać, bo mi zaprawa się wibrowała.
No, bez kitu.
Ja pierdolę, kto to potek spierdoli? Fejkę, fejkę, dawaj to.
Synek!
Dawaj.
Synek!
Trzeba pierdolić porządnie, a nie.
Nauczyć cię kurwa roboty?
Idź to zrób się. Jebać to na tak kurwa na dobrze zrobić.
Przestaw światło.
No zajeb się kurwa. Kamerzysta powinien zobaczyć światło. Dobra, nagrania.
Nigdy światło nie może walić w kamerę prosto, bo zaraz was nie widać.
No to chuj. <laughs> Trudno.
No nie, widać, o. Twoją grzywę, kurwa. Ty mówisz, że byłeś u fryzjera?
<laughs> Co?
U fryzjera byłeś?
A wiesz, że miałem iść? A historia jest taka, że poszedłem, czekałem tam kurwa jebane pół godziny, po czym okazało się, że mam wizytę tydzień później.
<laughs>
<laughs> Babeczka podchodzi, a co pan tu robi? Tak po pół godziny kurwa się mnie pyta, a na którą ty masz?
No kurwa szmata, nie wiem, ona się odbija od tego dołu czy co?
No mówię, że do wyjebania to. No.
Jo! <laughs> Teraz jo, kurwa.
Ludzi pobudzisz, kurwa.
<clears throat> Ta, gdzie tu ludzie mieszkają wokół?
<laughs> Może z dwóch.
Jak z Bartoszem robisz, to potrzebny jest ten, te słuchawki kurwa na uszy.
<laughs> Stopery.
<laughs> No. A się buja.
No i chuj, ma się buja. Ta deska już się kurwa chyba nie nadaje.
Przestawił kurwa w inne miejsce kogoś i chuj. I go zginęło.
Wypierdalam tą szmatę.
Pięknie.
Nie, bo to już się tak zagęściło, że już nic nie szło.
Dobry. Daj epa. No kurwa, co ty to latasz, szmata? Zabiję cię i do więzienia.
Zdychaj, kurwa.
Nagramy jeszcze dzisiaj ładnie, szybciutko po ciemku, jak zmieniamy koła w Galancie.
O, bez kitu.
A masz tą kamerę ten?
Co?
Masz tą kamerę... Tą, co widzi w ciemnościach.
No?
Co widzi w ciemnościach?
No kto wizję, kurwa?
Na zielono będzie na dronie?
Na szaro.
O. Już tak kurwa wymyślił, że tu cegły wstawiać, no siłę, ciężko. No i chuj, popoli.
<laughs> Dobra, weź ten kanał, rozbierz i od nowa.
Od nowa to zrobimy, panie.
<laughs> Współpraca musi być, kurwa.
Dobra, teraz potrzebujemy zaprawy, więcej nie starczy.
Ej, nie ma już!
Jak kurwa nie ma?
Serio nie ma.
No chuj, kiedy indziej się teraz
A ty już myjesz ten? A bo ty myjesz już to?
Tak, tam się teraz woda <laughs> mieli.
Mieli.
Merda się.
Bartosz, ty jesteś już najebany.
Nie, to było... Ty już masz kurwa jak chuj.
<laughs> Ledwo.
Teraz jakiś inny paraże. Jak skończysz, to wtedy po co?
Ale na kątowni też będzie na zaprawie ustawiony pewnie, nie? Czy nie?
Tak.
To nie musi być aż tak idealnie.
Tak to zawsze wygląda. No, na tej warstwie naprawię. Dobra, następnej. Dobra, jeszcze następnej naprawię. <laughs> I to jest standardzik.
A później będziesz w kanale pod górkę szedł.
<laughs>
Już idziesz.
Kurwa, kto tu te schody robił?
Tu jest wyżej niż tam.
A kto lał posadzkę?
No dobrze, bo tu.
A kto zapewniał sprzęt?
Nikt.
Zapewniłeś mi kurwa łopatę, betoniarkę i jedną poziomicę.
Słuchaj, ja zamówiłem sobie murarza i się cieszę, że w ogóle miałem chociaż betoniarkę.
Ja tu przyjechałem nieświadomy.
Że będziesz lał posadzkę.
Tak. Ty do mnie, dawaj wpadnij.
Ale ty się tego podjąłeś.
No podjąłem się, ale dawaj wpadnij, ogarniemy. Ogarnięliśmy, kurwa, zajebiście.
No co, źle jest, kurwa.
A dobrze jest.
Dobra, teraz to podasz mi ciepłą łomżę?
Ja wtedy, co siedzieliśmy w nocy w Lexusie.
Ty weź zabierz to wiadro tam spróbuj.
Miałem taką zgagę, że to jest chuj, nie?
Pokaż, znaczy, no.
Trzymaj.
No bo to jest dobrze w kurwę zgaga była. Jak my rano wstali, znaczy nie wstaliśmy, tylko się kładliśmy spać, to ja pierdolę.
Sam sobie kurwa kupiłem.
To zrobię?
To jest prosto.
Nie kupiłeś na bank.
To?
No.
Kupiłem. To jest moja.
Staremu zajebałeś na pewno. Też bym tak zrobił.
Kupiłem.
Ja bym staremu zajebał.
Na przecenie była. Chyba za dwie dychy.
No nie, chcę mi się kurwa dokładać teraz.